W związku z tym także Ignac i Enriquez zmuszeni do tego, by właśnie tam oczekiwać na akcję Podbeskidzia. Wojtkowiak był w polu karnym. Sztylicz doszedł do piłki, ale dobrze jest tam także Dariusz Łatka, nie było faulu. Jakub Wilk, Jakub Wilk, dośrodkowanie i gol! Ależ bramka Bartosza Ślusa. W czerwonych strojach w polu karnym Lecha Poznań. Arboleda wybija piłkę, przejmie ją Łatka. Łatka do Malinowskiego, Malinowski rozpędza się, Piotr Malinowski, Malinowski, świetne dośrodkowanie! Gol! Gol dla Podbeskidzia!